Cześć kochani, dzisiejszy odcinek będzie o peelingach, peelingach do twarzy. Wiem, że mamy obecnie bardzo duży wybór tych peelingów, mamy ich kilka rodzajów i w tym odcinku dowiesz się, jaki peeling jest dla Ciebie, jaki peeling powinien być używany do jakiego typu cery, a jakich absolutnie nie używać. No i podam Wam też kilka takich przykładów produktów różnych, które również mogą być używane jako peeling, a nie do końca sobie zdajemy z tego sprawę. Także koniecznie obejrzyj ten film. Pamiętaj o subskrypcji kanału, żeby nie przegapić nowości, no i oczywiście łapki w górę, jeżeli ten materiał Wam się spodoba. A tymczasem wracając do naszych peelingów, zaczniemy sobie w ogóle od tego, po co nam są te peelingi. Peeling w ogóle w naszej codziennej pielęgnacji to jest taka podstawa, to jest jeden z tych podstawowych filarów. Powiedziałam takiej codziennej pielęgnacji, ale nie mam na myśli, że powinniśmy robić go codziennie, tylko do takiej naszej rutyny po prostu go włączyć i robić go raz na jakiś czas. Jak często? No właśnie, tutaj są różne spekulacje, ale raz w tygodniu to jest zdecydowanie wystarczający czas. Na pewno nie zalecałabym robienia peelingu częściej, nie ma takiej potrzeby. I przede wszystkim używamy go po to, aby dogłębniej oczyścić naszą skórę, żeby oczyścić nasze pory, usunąć różnego rodzaju zanieczyszczenia, usunąć też jakiś nadmiar sebum i tym podobne. No i przede wszystkim, żeby też pomóc usunąć się tym martwym komórkom naszego naskórka. Przede wszystkim też ten peeling pomaga nam wchłonąć lepiej składniki aktywne z różnych ser, kremów i tak dalej. Także po prostu z naszych kosmetyków do codziennej pielęgnacji. Kiedy robimy peeling regularnie i ta skóra jest odpowiednio oczyszczona i odpowiednio też złuszczana w odpowiednim tempie, no to też wtedy te składniki aktywne lepiej działają i efekty naszej pielęgnacji na pewno są lepsze i lepiej widoczne. Także to jest taka podstawa, po co w ogóle ten peeling jest nam potrzebny. Jakie mamy rodzaje? Przede wszystkim taki podstawowy, bardzo popularny to jest peeling enzymatyczny i to jest tak naprawdę najdelikatniejszy peeling, który nadaje się dosłownie dla każdego rodzaju cery. Czy to cera jest naczyniowa, czy cera sucha, czy trądzikowa, czy mieszana, tłusta, obojętnie. Każdy z nas tak naprawdę ten peeling może używać. Oczywiście są różne enzymy, ponieważ peeling enzymatyczny polega na rozpuszczeniu martwych komórek naskórka, nie na takim mechanicznym ścieraniu, a i może zawierać różnego rodzaju enzymy, między innymi papainę, która jest w papai, czy bromelainę w ananasie, keratolinę i wiele, wiele innych, więc musimy sobie ten peeling dobrać pod siebie. Jednak ogólnie założenie peelingu enzymatycznego jest to peeling delikatny, I nie mamy tutaj takiego wrażenia jakiegoś podrażnienia, mocnego zaczerwienienia. To jest efekt, który nie jest widoczny od razu. Dopiero przy jakimś takim regularnym stosowaniu możemy zaobserwować, że skóra jest dużo gładsza i bardziej właśnie taka oczyszczona i nam się nie tworzą na przykład różnego rodzaju zaskórniki czy jakieś stany zapalne. Więc naprawdę warto, ale tutaj, tak jak mówię, regularność, nie widzimy takiego od razu efektu gładkiej buzi po tym peelingu już po pierwszym użyciu. Taki peeling nakładamy oczywiście na wilgotną, zwilżoną skórę i masażem delikatnie go sobie rozprowadzamy i czekamy różnie od 5 do 10 minut bardzo często, ale niekiedy wystarczy i kilka minut. Producent zawsze podaje ten czas na opakowaniu, więc tego się trzymamy. Kolejnym peelingiem to jest peeling mechaniczny, czyli ten, który pewnie każdy z nas kojarzy. Peeling, który może być drobnoziarnisty, może być gruboziarnisty, a jeżeli mówimy o twarzy, no to tylko mówimy o drobnoziarnistym. Zdecydowanie nie róbcie tego swojej skórze, jeżeli chodzi o peelingi do ciała, niech one pozostaną dla ciała. Więc mówimy o drobnoziarnistym, ale nawet i ten nie nadaje się dla skór delikatnych, wrażliwych, naczyniowych, jakichś bardzo suchych, cienkich, ponieważ może jeszcze bardziej tą skórę podrażnić, może zaburzyć naszą barierę hydrolipidową, czyli jakby jeszcze bardziej wysuszyć tą skórę, a tego nie chcemy, więc jest to peeling bardziej dla skór takich odpornych, grubych, jakichś tłustych, może też i męskich, które z reguły są właśnie bardziej odporne i grubsze. Natomiast dla cer delikatnych zdecydowanie w ogóle bym odpuściła peelingi mechaniczne, bez względu na to, jak duże tam drobinki są. No i ten peeling działa na zasadzie oczywiście takiego mechanicznego złuszczania, pocierania i usuwania tych martwych komórek naszego naskórka, więc działa troszeczkę tutaj inaczej. Jeżeli chodzi o drobinki, które tam są zawarte, no to mogą być jakieś zmielone ziarna kawy, cukier, może być zmielone na przykład pestki różnych owoców, czy jakieś minerały, na przykład glinka, kaolin czy piasek, też jakieś syntetyczne granulki, więc dużo jest tych opcji tutaj do wyboru. Taki peeling też nie częściej niż raz na tydzień, a nawet i rzadziej bym zalecała. I jest to peeling, który również, tak jak i peeling enzymatyczny, często ma formę jakiegoś na przykład takiego kremu, takiego preparatu właśnie, który można łatwo rozprowadzić na skórę. Kolejny peeling to jest peeling chemiczny, o którym mówiłam nieco więcej właśnie w moich filmach o kwasach, kwasach owocowych AHA czy kwasie salicylowym BHA. To są właśnie peelingi, ale kwasowe, peelingi chemiczne inaczej, więc gdzieś tu będą odnośniki do tych właśnie filmów o kwasach w naszej takiej codziennej pielęgnacji. I ogólnie są to peelingi, które działają już mocniej, głębiej, one już bardziej penetrują tą skórę, więc jest to troszeczkę bardziej zaawansowana pielęgnacja.
No i tutaj zdecydowanie musimy się trzymać odpowiedniego czasu, często też krótszego tego czasu nakładania, ale to też w zależności, co producent podaje na opakowaniu. No i tych kwasów mamy mnóstwo i nie każdy nadaje się do każdego typu cery, ale o tym więcej mówiłam w moich filmach, więc tam zajrzyjcie, tam jest cała instrukcja, jak takie kwasy stosować. Kolejnym peelingiem to jest taki peeling gommage. Może on jest troszeczkę rzadziej spotykany, ale również możemy się z nim spotkać niekiedy w drogeriach. To jest takie połączenie, taki kompromis pomiędzy peelingiem enzymatycznym a peelingiem mechanicznym, ponieważ to jest połączenie. Właśnie mamy taką formę często jakiegoś takiego kremu, żelu, gdzie mamy jednocześnie i jakieś drobinki, czyli peeling mechaniczny, a jednocześnie też enzymy. Niekiedy nawet jakieś delikatne kwasy tam są zawarte. Więc jest to takie połączenie. Również nie nadaje się dla cer jakichś bardzo wrażliwych i delikatnych, ale z kolei przy jakichś suchych może niekiedy się sprawdzić, więc możemy sobie tego połączenia spróbować. To jest, mówię, taka troszeczkę ciekawostka, bo rzadziej ten peeling występuje, ale też jest możliwy. No i kolejnym peelingiem, który bardziej spotkacie w gabinetach kosmetycznych, na przykład przed jakimś zabiegiem pielęgnacyjnym, no to jest peeling kawitacyjny. I to jest peeling, który jest zupełnie inny, bo to nie jest w formie preparatu, tylko mamy specjalne urządzenie, które działa na zasadzie ultradźwięków, więc tutaj też troszeczkę przeciwwskazań mamy. Na przykład kobiety w ciąży też tutaj już takiego peelingu nie mogą wykonać, ponieważ już tu mamy ultradźwięki, ale jest to peeling też bardzo delikatny i też przy większości typach cer możemy go używać. I on działa właśnie na zasadzie takiej, że pocieramy wacikiem z wodą czy z tonikiem naszą skórę i delikatnie, praktycznie bez dotykania tą szpatułką, właśnie na zasadzie ultradźwięków nasza skóra się oczyszcza i delikatnie złuszcza. Oczywiście nie jest to takie złuszczenie natychmiastowe, że już to widzimy, że nasza skóra odchodzi, natomiast jest to bardzo, bardzo delikatne, takie powierzchowne złuszczenie tych martwych komórek naskórka. Więc to jest też taki peeling, ale też chcę Wam powiedzieć przy okazji o takich różnych produktach, tak to <laughs> nazwę, które również są peelingiem, a my nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę. I to nie jest raczej w tym pozytywnym aspekcie, tylko negatywnym, ponieważ zbyt częste złuszczanie, codzienne złuszczanie nie jest dobre dla naszej skóry. Więc pierwszy przykład, szczoteczki do oczyszczania skóry twarzy. One są bardzo popularne, natomiast nie do końca jestem ich zwolennikiem z tego właśnie względu, że po dłuższym użytkowaniu one mogą tą skórę podrażniać, a nawet wysuszać, ponieważ mogą zaburzyć naszą barierę hydrolipidową, ponieważ takie pocieranie może właśnie powodować też efekt taki właśnie delikatnego peelingu, a on, tak jak wspomniałam, zbyt częsty nie jest wskazany. Dlatego też tutaj bym uważała i raz na jakiś czas, owszem, ale do codziennego użytku niekoniecznie, jeżeli chodzi o tego typu szczoteczki.
No i kolejny przykład, może też nie każdy sobie zdaje z tego sprawę, ale dawniej, mam nadzieję, że już dzisiaj nie, ale było bardzo popularny demakijaż robienia wacikami, to znaczy, że pocierałyśmy naszą twarz wacikami i w ten sposób wykonywałyśmy demakijaż. Pewnie część z Was albo ogólnie część osób jeszcze to robi, ale nie jest to najlepszy sposób, z tego względu, że po pierwsze jest to dosyć niedokładny demakijaż i często to widziałam, że ten makijaż nie został całkowicie usunięty poprzez taki sposób, a dodatkowo te waciki naprawdę potrafią podrażnić naszą skórę. Możemy sobie zaburzyć barierę hydrolipidową, a więc spowodować ucieczkę wody z naskórka, spowodować, że nasza skóra stanie się przesuszona, podrażniona, ponieważ takie nadmierne pocieranie właśnie może to powodować. Najlepszym sposobem na demakijaż to są nasze własne dłonie, palce, gdzie po prostu kolistymi ruchami delikatnie wmasowujemy preparat, który rozpuszcza makijaż, a następnie go usuwamy. Także to są takie dodatkowe rzeczy, na które warto byłoby zwrócić uwagę, żeby po prostu nie zrobić sobie jakiejś szkody. Dajcie mi koniecznie znać, jakich peelingów Wy używacie, czy macie jakieś swoje ulubione, czy na przykład używacie szczoteczek do oczyszczania twarzy, czy widzicie jakieś pozytywne aspekty, czy może jednak przychylacie się tutaj bardziej do mojej wersji. Jestem bardzo ciekawa, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki!